O mój Panie Jezu Chryste, upadam na twarz w Twojej boskiej obecności i błagam Twoje najgoręcej kochające serce, aby zechciało mnie wprowadzić w bolesne rozważanie dwudziestu czterech godzin, w trakcie których z miłości do nas chciałeś cierpieć tak bardzo w swym uwielbionym ciele i w swej najświętszej duszy, aż po śmierć na krzyżu. Och, udziel mi pomocy i łaski. Daj miłość, głębokie współczucie i zrozumienie Twoich cierpień, gdy teraz rozważam godzinę trzecią. A za te godziny, których nie mogę rozważać, ofiarowuję Ci swoją wolę rozpamiętywania ich i zamierzam świadomie je rozważać w każdym czasie, który muszę poświęcić na pełnienie swoich obowiązków lub na sen. Przyjmij, o miłościwy Panie, moją pełną miłości intencję i spraw, aby przyniosła korzyść mnie i wszystkim, jak gdybym w sposób skuteczny i święty dopełnił tego, co chcę uczynić. Tymczasem składam Ci dzięki, o mój Jezu, że za pośrednictwem modlitwy wzywasz mnie do zjednoczenia się z Tobą. I aby przypodobać Ci się jeszcze bardziej, biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i zamierzam się nimi modlić, wtapiając całego siebie w Twoją wolę i w Twoją miłość. Wyciągam ramiona, aby Cię objąć. Kładę głowę na Twoim sercu i zaczynam. Trzecia godzina. Od siódmej do ósmej wieczorem. Wieczerza starotestamentalna. W tej godzinie wynagradzamy Tobie, Boże, za grzechy przeciwko pierwszemu przykazaniu, a w szczególności grzechy wszelkiego rodzaju okultyzmu, czarów, magii, zafascynowania się złem, przekleństw, wróżbiarstwa oraz zawierania paktów z szatanem.
Jezu, przybywasz z ukochanymi uczniami do wieczernika i zasiadasz wraz z nimi do wieczerzy. Jaką słodycz i uprzejmość okazujesz całą swoją osobą, zniżając się do spożycia po raz ostatni pożywienia materialnego. Wszystko jest w Tobie miłością. Nawet i w tym akcie nie tylko dajesz zadośćuczynienie za grzechy obżarstwa, lecz także wypraszasz uświęcenie pożywienia. I tak jak jedzenie przemienia się w siłę, tak Ty wypraszasz dla nas świętość, nawet w najprostszych i najzwyklejszych rzeczach.
Jezu, życie moje, Twoje łagodne i głębokie spojrzenie wydaje się przenikać wszystkich apostołów. I nawet w tym akcie spożywania pokarmu Twoje serce jest głęboko zranione, gdyż widzisz drogich Ci apostołów, wciąż słabych i bezsilnych, zwłaszcza perfidnego Judasza, który już jedną nogą jest w piekle. W głębi serca mówisz z goryczą.
Jaki jest pożytek z mojej krwi? Ta dusza, tak bardzo przeze mnie obsypywana dobrodziejstwami, jest zatracona.
I spoglądasz na niego oczami promieniującymi światłem, jak gdybyś chciał dać mu do zrozumienia wielkie zło, które uczynił. Ale Twoja najświętsza miłość pozwala Ci znieść ten ból i nie okazujesz go nawet swoim ukochanym uczniom. I gdy cierpisz z powodu Judasza, widzisz po swojej lewej stronie ukochanego ucznia Jana. I twoje serce chciałoby się napełnić radością, tak iż nie mogąc już dłużej wytrzymać swojej miłości. Przyciągasz go delikatnie do siebie i pozwalasz mu położyć głowę na twoim sercu, dając mu zawczasu odczuć rozkosze raju. To w tej uroczystej godzinie, w tych dwóch uczniach zostają zobrazowane dwie grupy ludzi, potępiona i wybawiona. Potępiona w Judaszu, który już odczuwa piekło w swoim sercu, a wybrana w Janie, który w tobie odpoczywa i się raduje. O moja słodka dobroci, ja również się do Ciebie przybliżam i razem z Twoim ukochanym uczniem chcę położyć swoją zmęczoną głowę na Twoim uwielbionym sercu i prosić Cię, abyś dał mi odczuć nawet na tej ziemi rozkoszy nieba. I tak zachwycona słodką harmonią Twojego serca, niech ziemia już więcej nie będzie dla mnie ziemią, ale niebem.
Ale wśród tych słodkich i boskich harmonii wyczuwam bolesne uderzenia wydobywające się z Twojego serca. To z powodu straconych dusz. Jezu, och, nie pozwól, aby nowe dusze szły na zatracenie. Spraw, aby Twoje uderzenie serca, przepływając przez ich uderzenia serca, pozwoliło im odczuć rytm życia nieba, tak jak odczuwa to Twój ukochany uczeń Jan. A zachwyceni łagodnością i słodyczą Twojej miłości, wszyscy będą mogli się Tobie podporządkować. O Jezu, gdy przybywam w Twoim sercu, proszę Cię, daj także i mnie pokarm, który dałeś apostołom. Pokarm Twojej Bożej woli, pokarm miłości, pokarm Bożego Słowa. Nigdy nie odmawiaj, o Jezu, tego pokarmu, który Ty tak bardzo pragniesz mi dać, aby ukształtować we mnie Twoje własne życie. Moja słodka dobroci, będąc blisko Ciebie, widzę, że pokarm, który spożywasz wraz ze swoimi drogimi uczniami, nie jest niczym innym jak barankiem. Jest to symboliczny baranek. I tak jak w tym baranku nie ma już sił witalnych, gdyż zostały strawione siłą ognia, tak i Ty, mistyczny baranek, który dla stworzeń masz być całkowicie strawiony siłą miłości. Nie zachowasz dla siebie nawet jednej kropli krwi, przele- przelewając ją całą z miłości do nas. Tak więc, o Jezu, nie ma niczego, co czynisz, a co nie odzwierciedlałoby na żywo Twojej bolesnej męki, która jest stale obecna w Twoim umyśle, w Twoim sercu i we wszystkim. A to uczy mnie, że jeśli i ja zachowam Twoją mękę w moim umyśle i sercu, to nigdy nie odmówisz mi pokarmu Twojej miłości. Jak bardzo Ci za to dziękuję.
O Jezu mój, nie umyka Ci żaden czyn, w którym nie byłabym obecna i który nie miałby na celu przyniesienia mi szczególnego dobra. Dlatego proszę Cię, aby Twoja męka była stale obecna w moim umyśle, w moim sercu, w moich spojrzeniach, w moich czynach i w moich krokach. Obym gdziekolwiek się obrócę, zawsze mogła znaleźć Ciebie, obecnego wewnątrz i na zewnątrz mnie. Daj mi łaskę, abym nigdy nie zapomniała tego, co dla mnie przecierpiałeś i czego doświadczyłeś. Niech to będzie moim magnesem, który przyciągając do Ciebie całą moją istotę, nie pozwoli mi już nigdy więcej się od Ciebie oddalić.
Mój kochany Jezu, wezwałeś mnie w tej godzinie swojej męki, abym Ci dotrzymał towarzystwa i ja przyszedłem. Zdawało mi się, że słyszę, jak udręczony i bolejący modlisz się. Składasz zadośćuczynienie, cierpisz oraz upraszasz o zbawienie dusz najbardziej wzruszającym i przekonującym głosem. Starałem się towarzyszyć Ci we wszystkim, a ponieważ muszę Cię teraz opuścić, żeby się zająć swoją pracą, czuję się w obowiązku powiedzieć Ci dziękuję i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, to dziękuję powtarzam Ci tysiąc tysięcy razy i błogosławię Cię za wszystko, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego. Dziękuję Ci i błogosławię Cię za każdą kroplę krwi, którą przelałeś, za każdy oddech, za każde uderzenie serca, za każdy krok, słowo, spojrzenie, gorycz i zniewagę, której doznałeś. Wszystko, o mój Jezu, zamierzam oznaczyć moim dziękuję Ci i błogosławię Cię. O mój Jezu, spraw, aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwany potok dziękczynienia i błogosławieństw, tak abym mógł ściągnąć na siebie i na wszystkich potok Twoich błogosławieństw i Twoich łask. Och Jezu, przytul mnie do swojego serca i swoimi najświętszymi rękami oznacz każdą cząstkę mojej istoty Twoim błogosławię Cię, tak aby nie mogło wypłynąć ze mnie nic, prócz nieustannego hymnu na Twoją cześć.
Adoramus te, Domine. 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 Adoramus te, Domine.
Adoramus te, Domine. Adoramus te, Domine. Adoramus te, Domine. Daruj nam mir, daruj nam mir, u Našim srcima, Isuse, daruj nam mir, daruj nam mir u našim srcima, Isuse. Ostani tu, Gospodine, ostani tu, Gospodine, i Tvoj mir u nama, i Tvoj mir u nama. Pokój nam daj, pokój nam daj našim srcom, Panie nasz. Pokój nam daj, pokój nam daj naszym sercom, Panie nasz. Zostań tu i z nami bądź. Zostań tu i z nami bądź. I Twój pokój daruj nam. I Twój pokój daruj nam. Dona la pace, dona la pace ai nostri cuori, o Signore, dona la pace, dona la pace ai Nostri cuori, o Signore, resta qui insieme a noi, resta qui insieme a noi, e la pace regnerà, e la pace regnerà. Give us your peace, give us your peace in our hearts, O Lord. Give us your peace, give us your peace in our hearts, O Lord. Stay in here close to us. Stay in here close to us, and your peace shall reign, and your peace shall reign.